Trzeba to też zważyć.
A możemy to zamontować na moim kompie?
Zaraz to zrobimy. Przy czym
Mhm.
to zostawisz.
Mhm.
Wchodzimy sobie w tryb programowania. Wybieramy opcję kalibracji, czyli niebieski migający. Wciskamy długo przycisk. Białe diody potwierdzają, że nastąpiło wejście do menu kalibracji. I przystępujemy do kalibracji. Zaczynamy od gazu. Gaz do góry. Potwierdzenie. Gaz do dołu. Potwierdzenie. Rudder w lewą stronę. Potwierdzenie. Pozycja środkowa. Potwierdzenie. Rudder w prawą stronę. Potwierdzenie. Pozycja środkowa. I elewator do góry. Środek. Elewator do dołu. Środek. Aileron w lewo. Środek. Aileron w prawo. Środek. Długie piknięcie potwierdza, że kalibracja została zakończona. Przechodzimy do menu wyjścia z programowania sygnalizowanych dwoma diodami czerwonymi i naciskamy długo przycisk. Następuje potwierdzenie i reset urządzenia.
Podczas migania diod świecących następuje procedura startowa, w której są odczytywane sygnały z żyroskopów. Jest robione uśrednianie. Nie można wtedy modelem ruszać. I model jest gotowy do lotu. Tutaj skonfigurowaliśmy przełącznik Flight Mode, który jest odpowiedzialny za przełączanie pomiędzy trybem akrobacyjnym i platformowym. I w tej chwili mamy ustawiony tryb akrobacyjny, ponieważ świeci się niebieska dioda świecąca. Po przełączeniu tego przełącznika dioda zmienia kolor na zielony i jest to tryb platformowy. Rozumiem, że chcesz mieć odwrotnie. To wchodzimy sobie w menu ustawiania rewersów. Idziemy do kanału piątego i przestawiamy rewers, przepraszam, to nie, piątka jest od aktywacji silników. Przestawiamy rewers na kanale i w tej chwili mamy tak, że tryb akrobacyjny jest na górze, tryb platformowy jest na dole. Druga dioda świecąca świeci się na zielono, ponieważ pakiet jest pełny i jest to sygnalizacja stanu naładowania pakietu. Platforma Hornet ma dwa tryby lotu, które można zmieniać i przełączać w trakcie lotu. Jeden tryb platformowy, drugi tryb akrobacyjny. Tryb platformowy jest sygnalizowany poprzez świecenie diody świecącej jednej z dwóch, tej, która jest po prawej naszej stronie, na zielono. Natomiast tryb akrobacyjny jest sygnalizowany niebieskim kolorem tej diody. Przy przełączaniu następuje zmiana koloru diody plus jest wygenerowany sygnał dźwiękowy, żeby przy lataniu FPV można było w słuchawkach słyszeć, do którego trybu się jakby przełączamy.
Z aparaturą Spektrum jest to skonfigurowane w taki sposób, że przełącznik trybu lotu mamy na szóstym kanale, który jest podłączony pod przełącznik Flight Mode. I dolna pozycja tego przełącznika powoduje, że latamy w trybie platformowym. Górna pozycja tego przełącznika powoduje, że latamy w trybie akrobacyjnym. Tak jak mówiłem, dioda z prawej strony świeci się na niebiesko. Przy przełączaniu w tryb platformowy następuje zmiana koloru i jeden sygnał dźwiękowy, a przy przełączaniu w tryb akrobacyjny następuje zmiana koloru i trzy sygnały dźwiękowe. Żeby zwrócić uwagę, że jesteśmy w trybie akrobacyjnym, gdzie możemy przerzucić model na plecy. Dodatkowym elementem jest możliwość wyboru czterech profilów lotu, które są możliwe wtedy, kiedy mamy rozbrojone silniki, a silniki są zazbrajane i rozbrajane poprzez dodatkowy piąty kanał aparatury sterującej w aparaturze Spektrum skojarzony z przełącznikiem GEAR. W związku z tym jedna pozycja to jest pozycja wyłączonych silników. Jeżeli przełączę ten przełącznik do dołu, to silniki zostaną uruchomione. I można wtedy startować i normalnie latać. Wszystkie funkcje komputera pokładowego są realizowane tak jak podczas normalnego lotu. W trybie rozbrojonych silników mamy możliwość wyboru profili lotu. Robi się to w ten sposób, że podnosi się drążek gazu do góry i jednocześnie w lewą skrajną pozycję. Następuje piknięcie, które sygnalizuje wejście do wyboru profili i prawym drążkiem mamy możliwość wyboru pierwszego profilu. Jest to sygnalizowane jednym piknięciem. Drugiego profilu jest to sygnalizowane dwoma piknięciami. Trzeciego profilu i czwartego profilu. Jeżeli jesteśmy w profilu, jeżeli nie zmieniamy profilu, to nie następuje reset urządzenia. Jeżeli zmienimy profil z pierwszego na czwarty na przykład, to następuje reset komputera pokładowego. Wtedy, kiedy drążek gazu i ogona przesuniemy do pozycji neutralnej, która jest na dole po środku. Ponieważ poprzednio był wybrany profil pierwszy i nie zmieniłem nic w ustawieniach, nie nastąpił reset komputera pokładowego. A jeżeli teraz wejdę jeszcze raz w wybór profili i zmienię go na dwójkę, To komputer pokładowy rozpoznaje, że nastąpiła zmiana profilu lotu i po wyjściu z programowania, z wyboru profili poprzez przesunięcie drążka lewego w pozycję neutralną następuje automatyczny reset komputera pokładowego, co sygnalizowane jest piknięciem i czerwonymi diodami informującymi o tym, że model jest w trakcie inicjalizacji, nie należy go dotykać, poruszać nim, ponieważ w tym trybie są odczytywane wartości parametrów z żyroskopów i akcelerometrów. Następuje autopoziomowanie akcelerometru i ruszenie platformą podczas inicjalizacji może spowodować błędne zachowanie modelu w powietrzu.